Dlaczego dobry serwis to wyzwanie? Nasze rozwiązanie. Cześć! Od ponad dwadzieścia siedem lat pomagamy klientom w podejmowaniu najlepszych decyzji ubezpieczeniowych i finansowych. Moim celem zawsze było oferowanie serwisu na najwyższym poziomie, abyś mógł czuć się pewnie i bezpiecznie. Ale czy wiesz, że w branży ubezpieczeniowej dobry serwis to prawdziwe wyzwanie? Model wynagrodzeń w branży ubezpieczeniowej sprawia, że utrzymywanie wysokiej jakości serwisu jest coraz bardziej trudniejsze. Dlaczego? Jeśli optymalizujemy Twoje umowy, abyś płacił mniej, jednocześnie zmienia, zmniejszamy nasze wynagrodzenie. Dodatkowo wsparcie w sytuacjach takich jak zgłaszanie szkód czy regularne przeglądy umowy to czas i zasoby, które często nie są objęte standardową prowizją. Zgodnie z prawem naszą podstawową rolą jest maklerów jest doradzanie w sprawach ubezpieczeniowych, finansowych, finansowych oraz zgłaszanie szkód. Jednak wiele usług, które my uważamy jako kluczowe dla Twojego bezpieczeństwa, jak optymizacja umów czy kompleksowe wsparcie w przypadku szkody, nie jest honorowane. Dlatego stworzyliśmy trzy unikalne pakiety, które pozwalają nam świadczyć serwis na najwyższym poziomie i jednocześnie działają w sposób zrównoważony. Pierwszy pakiet to bazys darmo, pakiet darmowy Basis. Tu są podstawowe wsparcie, które obejmuje doradztwo, administrację umowami i zgłaszanie szkody. Ważne, tylko jej zgłoszenie. Pakiet Komfort to pełne wsparcie w przypadku szkód od zgłoszenia aż do ich zamknięcia. Dodatkowo oferujemy optymizację kosztów energii, co pozwala zaoszczędzić nawet ponad trzysta euro rocznie. A także sprawdzamy i porównujemy Twoje ubezpieczenia.
Premium, najbardziej kompleksowy pakiet. Oferujemy współpracę z ekspertami takimi jak doradcy podatkowymi czy prawnicy. Pomagamy w przygotowaniu pełnomocnictw medycy-, medycz-, medycznych i prewencyjnych. Oraz, jak chcesz, przygotujemy Ci dokumenty do rozliczenia podatkowego. W niektórych ubezpieczeniach możesz liczyć na brak wkładu własnego. To pełna ochrona i wsparcie, jakiego potrzebujesz. Dla firm proponujemy także premium pakiet, w którym automatycznie jest dokładnie Twoja rodzina ujęta. Ale to nie wszystko. W pakietach Komfort i Premium znajdzie się jeszcze więcej korzyści dla Ciebie. Szczegóły otrzymasz od nas na e-mail. Twój spokój i bezpieczeństwo są dla nas priorytetem. Dzięki naszym pakietom możesz mieć pewność, że zawsze działamy w Twoim najlepszym interesie. W najbliższych dniach na pewno jeszcze porozmawiamy o tym, jaki pakiet będzie dla Ciebie najlepszy. Razem znajdziemy idealne rozwiązanie dla Ciebie, dla Twojej rodziny. Dziękuję Ci bardzo i do usłyszenia.